Ta seria jest zatytułowana Czego nie przeczytacie w Biblii. Ale zanim będziemy mówić o tym, powiedzmy o tym, co przeczytacie w Biblii. A przeczytacie w Biblii słowa, zdania, frazy, historie, które Bóg mówił przez wieki do ludzi, mężczyzn i kobiet, do świętych i nieświętych, z którymi pozostawał w zażyłości i dla których chciał dobra. Te słowa ci ludzie spisywali w określonym języku i słuchali ich w określonym kontekście. I właśnie tego nie przeczytamy w Biblii i o tym jest ta seria. Ta seria jest o tym, jak te słowa, które mówił Jezus, mówili apostołowie, inni święci w Nowym Testamencie, mogły brzmieć w uszach współczesnych Jezusowi, współczesnych powstaniu tego tekstu. Razem przez tę serię będziemy iść, szukając tego, co ten kontekst, to znaczenie może wnieść w nasze życie. I możemy poczuć się kimś jednym, w jedności z tymi, którzy widzieli Jezusa bezpośrednio.